Witam widzowie, gramy dzisiaj w G T A San Andreas. Jak widać. Ja sobie tutaj naleję picie. Tylko nie wiem, czemu nie ma dźwięku. Sorry widzowie. Czekajcie. O, tak będzie git. O kurde. Ale tu się dziwnie steruje w tej grze. Jedziemy do domku C J'a. Tylko nie wiem, czemu ja nie mam dźwięku. Mam nadzieję, że wy będziecie mieć na film. <gasps> O Jezu! Mam nadzieję, że wy przynajmniej będziecie mieć na filmie dźwięk. Kurde, widzowie, musiałem na chwilę przerwać m-, ge-, rozgrywkę. No i dalej gramy.
Jesteśmy w tym domie C J'a. Wchodzimy teraz. Dobra, nie interesuje mnie to. Wsiadamy do auta, tylko poczekajcie, bo... Kurwa, nie wiem, dźwięku nie mam. Ja P D D D. Koledzy, koleżanki. C J'a. Kurde, pomiję, pominę to i... Kurde... To też pominę. I dam ten i... I spróbuję dźwięk włączyć. Kurde, tylko szkoda. Kurde mać. Kurde bela. Dobra, ciul, zrobimy dzisiaj jedną misję tam. Ale to jest dziwne sterowanie. Wydupcaj. Jak ja mogę? <gasps> Strzelają! O Jezus! Jezu! Jezus! Strzelają we mnie! Gangusy strzelają! Gangusy! Uciekamy szybko! Kurde bela! Strzelają! O Jezu, jeszcze się wywaliłem! Kurde, mało H P już mam. Widzowie! Ciężka jest ta gra. Pierwsza misja, najłatwiejsza, ja jej nie, jeszcze nie przejdę. Kurczę bela, co to jest? Czemu mnie jakieś gangusy gonią i we mnie strzelają? Ja P D! Czemu ten rowerek nie chce jechać? Szybciej. No ginę, ginę! Ginę, ginę.
Ginę. No i ciul! Kurde mol! Kurde mol. No git. Mhm. Tylko żebym jeszcze coś słyszał, nie? <sighs> Coś się zdupiło. Tu mam wszystko dobre. O! Kurde mol. Poczekajcie, widzowie. Nagram wam dzisiaj krótki odcinek, bo nie wiem czemu, ale dźwięku nie ma. Bo poczekajcie, może na tym będzie, może będę mógł jakoś dźwięk sobie zrobić. Poczekajcie. Nie. Kurczę bela. Jo. Dawaj auto. Szmato. <gasps> Policja mnie goni! Kurde mol! Ej, a widzowie, to czasami nie jest taka trochę połączona mapa z G T A Online? Chyba że z G T A ogólnie, piątki, bo patrzcie, tu w piątce też jest taka ulica. Też się tędy jedzie. No. Ale to zadupia. A jak się nitro włączało? <gasps> O bo... o Boże! Ale rzuca tym autem. A pod czym było nitro?
Widzowie, jak wiecie, pod czym było nitro, czy chy- chyba nie ma. Ale jeżeli wiecie, pod czym jest nitro, bo ja nie wiem, to powiedzcie mi. Mapa. Czekajcie. O, tu może. O. Tak się zaznacza. Ja nie wiem, ja mam jakieś dziwne sterowanie myszką. Nie wiem, o co w ogóle w tym chodzi. Kurde mol. Tak to teraz na klawiaturze normalnie mogę grać, ale wcześniej tak jakby na myszce grałem. Znaczy... <gasps> O bo... Nie, nie, szybko! O kurde! Dzi- dziwnie mi się, widzowie, gra, bo nie grałem nigdy w taką starą grę, nigdy nie grałem. Dobra, dawaj tę woza. I patrzcie, teraz, teraz nie klikam klawiatury, tylko W klikam i skręcam myszką. I nie wiem, o co w tym chodzi. Pomóżcie mi, może, może wy mi pomożecie. Kurde bela. Tym się kierować autem nie da. <gasps> Czy, chyba, że to jest tak zro zrobione, że tylko co po niektóre samochody mają. A da się palić gumę? Da. Dobra, widzowie. Pomijamy to wszystko. I robimy od nowa, tylko teraz się postaram nie wywalić. O, zajeżdżają te ballasy i zaczynają strzelać. Czy jak oni tam się nazywają. Idę po rowerek i jedziemy na rowerku. Uciekamy przed nimi. Pomóżcie mi też, bo ja nie wiem, jak się szybciej pedałuje na rowerku. Wiem, że pod kontrolem... Yy, kontrolem. Kurde mol! No Jezu, no i się znowu wywalam. Za zero jak jakiś idiota. Ja nie wiem, kończę ten odcinek. Nie mam dźwięku. Kurde mol. Dobra, siema, widzowie. Kurde mol.